Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Nieraz już mówiłem, że życie pisze scenariusze do moich filmów i ostatnio widziałem połączenie, mam nadzieję, że będzie widać. To jest typowy kawałek na ramkę, jak się robi face frame, ten amerykański styl, że zamiast obrzeżówki to na boczki przykręca się, przykleja, przystrzela, nieważne, na kieszeniowy, gdzie nie widać, przykleja się to w ten sposób. I masowa produkcja robi to w ten sposób, że listwa jest wypuszczona do góry, czy tam na bok, tak jak teraz. I jest takie pokazanie, tak zwany reveal albo overhang, w zależności z której strony. I po prostu tutaj nie widać, że to pracuje inaczej, to pracuje inaczej i jest wszystko ok. To na masówkę. Natomiast na meble wyższej jakości to dobrze, jak to jest jednak równo. Ale jak ktoś nie wie, co robi i zrobi to równo, pięknie, zaszpachluje, pomaluje, mebel wstawi się do domu, za miesiąc zaczyna się, że tu jest pęknięcie, a za 2 miesiące do pół roku, zwłaszcza po zimie, po prostu farba tu odłazi płatami. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że sklejka, MDF, płyta czy cokolwiek albo pracuje dużo mniej, albo w ogóle nie pracuje, a drewno cały czas jednak pracuje. To jest, po prostu mówi się, stolarze mówią, że drewno żyje. Dlatego powstają tu pęknięcia. Jak temu zapobiec, jak zrobić, żeby to wyglądało pięknie? Tu mam taki duży floor plan, to jest tylna strona rysunku, to w dużym powiększeniu narysuję Wam. Są trzy sposoby właśnie tego zrobienia, żeby to wyglądało pięknie i zawsze, żeby to wyglądało tak, jakby to urosło tam, jak to mówią Amerykanie. As a grew there. I zrobię przybliżenie na sam rysunek, żebyście to lepiej widzieli. Będę to rysował w przekroju, dlatego będzie to chyba najłatwiej widoczne. Więc zacznijmy od tego, co mówiłem, że jak masówka robi. Tu mamy boczek, On jest najczęściej 19 mm, czyli to jest 3/4. I tu do góry wystaje na 1/8 do 1/4 ramka. Ramka jest też tej samej grubości. O. I po prostu jak to pracuje, nigdy nic tu się nie dzieje, nic nie pęka. Zawsze to wygląda w miarę dobrze. Jaki jest problem? Problem jest taki, że to jest synonimem masowej produkcji i ludzie bogaci nie chcą tego, bo to jest równoznaczne z powiedzeniem, że o, masz tanie meble, albo nie będę się wypowiadał, jak oni na to mówią, ale mówią, że to są takie właśnie cheapne, tanie meble. Dlatego tu narysuję, jak to zrobić, jak to się robi na meble high-end na zamówienie. Najprostszym, takim jak ja zawsze stosuję, to jest tak zwane połączenie z V-groove, czyli z kanałkiem w kształcie litery V. Jak to się robi? Jeżeli mamy boczek, to tu w tym miejscu robi się faskę i faskę robi się w drewnie. Mniej więcej to tak będzie wyglądać. I to miejsce daje nam takie połączenie. O, tu w powiększeniu Wam narysuję, że po prostu jest, może to nie jest symetrycznie, ale właśnie to jest w kształcie litery V i jak tu jest materiał w jedną stronę, tu jest materiał w drugą, to stosuje to się i do blatów, i do ramek na froncie. Najczęściej to stosuje się właśnie do blatów, dlatego że nie wszyscy chcą zapłacić za blaty drewniane z litego drewna i trzeba robić ze sklejki albo z MDF-u pod farbę, ale życzę sobie, żeby był jakiś profil i żeby był drewniana krawędź, więc robi się najczęściej na V-groove i za kilka tygodni będziemy robili szafy pod książki, dlatego też będą robione właśnie na V-groove i pokażę Wam potem już w życiu, jak to się odbywa i jak to wygląda. Natomiast jak to jest najłatwiej zrobić? Wystarczy <clears throat> zwykła kostka z papierem ściernym Bierze się po prostu boczek i załamuje. Jak ktoś ma dobrą rękę, to na ramce i na boczku załamuje w ten sam sposób właśnie ten róg, tą krawędź i jak się to złoży, to wygląda to pięknie. Niektórzy zakładają 45 stopni frez na frezarkę górną wrzecionową, bawią się z tym, ale to jest 10 razy więcej zabawy i nie wychodzi to wcale lepiej. Także jak to się robi latami, to po prostu dwa razy przeciągnąć kostką i wychodzi to perfekcyjnie. Także bierze się kostkę, zwykłą kostkę i załamuje się brzeg, gdzie jeden i drugi, co się łączy i wychodzi nam V-groove. Natomiast jeżeli są te połączenia, załóżmy, są duże, jak szafy 3-metrowe, załóżmy 3, jakieś panele ze sobą, z jakimiś, no są różne konstrukcyjne elementy, które są jednocześnie dekoracyjnymi, gdzie trzeba połączyć drewno z MDF-em albo z czymś innym i wtedy się stosuje, jak dobrze pamiętam, to jest chamfer, ale to jest taki rowek na brzegu, który można nazwać rabbit, ale to jest bardzo mały rabbit i to wygląda tak, że jak mamy materiał, to tu jest 1/8 cala na 1/8, a 1/8 cala to jest 3,2 mm, albo przy bardzo dużych elementach się robi 1/4 na 1/4 cala. To jest jakieś... Muszę wyłączyć wyciąg, ogrzewanie, bo mi się włączyło. Okej, straszny hałas by był. I to jest właśnie ten materiał. I wtedy tu na tą wysokość dokleja się tam cokolwiek by to nie było. I jak to się pomaluje, nie powinienem w tą samą stronę zakreskować, więc zrobię kratkę. O. To jak się tu pomaluje, to po prostu nie widać, że to inaczej pracuje, to inaczej, wygląda to pięknie. Jaki jest trik w tym wszystkim? Trik jest taki, że nacięcie robi się na drewnie, nie na MDF-ie, czyli w tym przypadku to będzie drewno, a to będzie na przykład MDF.
Dlatego, że jakbyśmy zrobili odwrotnie, wiadomo, że drewno dużo łatwiej po primerze, znaczy po podkładzie zamyka pory i wszystko i nie się nam tak. Nie trzeba tego szlifować tak. Natomiast gdy mamy nacięcie na MDF-ie, to ten MDF nawet jak się zamknie jakimś tam, są takie specjalne rzeczy, żeby one to nie ciągnęło, to nigdy nie wygląda tak dobrze jak lite drewno. Dlatego mam doświadczenie w tym, nieraz próbowałem, że łatwiej mi było naciąć coś w MDF-ie, a potem kurde było 3 dni dłużej wykańczania, bo zamiast zrobić kanałek w drzewie, to zrobiłem w MDF-ie, bo było mi tak łatwiej, a potem było o i drapanie się po głowie. Dlatego taka uwaga, jeżeli coś takiego robicie, to zawsze robić nacięcie ten kanałek w litym drewnie, a nie w płycie, nie w plywoodzie, nie w sklejce, nie w MDF-ie. W tym miejscu narysuję Wam innym kolorem, bo trzeba będzie czarnym poprawić, jak uratować sytuację, bo mój kolega, dużo młodszy, właśnie zrobił sobie blat i to było tak, że postaram się narysować to takie duże, czyli tu był blat w sumie, ten blat miał dwa cale, czyli to był bardzo dość duży blat. Ze sklejki kilka warstw. Tu było drewno calowe, a tu były różne sklejki. To było pod bejcą, pod lakierem i wiadomo, że te drewno, tu swoje narysuję jakieś tam. Czy to w to, czy w odwrotne, to nie ma znaczenia, jeżeli to jest dość wąskie, bo jak się przyklei, to chociaż wiadomo, że lepiej to stroną do tego, bo drewno się będzie gięło w tą stronę, więc będzie nam to zawsze zamykać. No ale nieważne, akurat on miał w ten sposób, dlatego tak narysowałem, jak uratować sytuację. Bo po prostu pękło mu to na początku, potem zaczęło to się otwierać i ten lakier, że to był blat na, jak to nazwać, do dining room, ale to było taki breakfast area, czyli tam, gdzie rano się na szybko je śniadanie, nie że jakiś tam dinner, czy obiad, czy tam impreza, tylko po prostu taki mniejszy, gdzie przy kuchni nieraz jak nie ma wyspy, to jest właśnie jakiś tam stół albo jakaś taka ława, gdzie można zjeść śniadanie, kawę wypić, no i wiadomo, nieraz coś się rozleje, trzeba wytrzeć to, wsięknie tu i to zaczęło po prostu wyglądać masakrycznie i zadzwonił do mnie, I mówi: Jan, ratuj, bo po prostu wygląda to źle. Co wtedy można zrobić? Jedynym ratunkiem jest kupić frez, który, nie wiem, czy to będzie widać, który ma, załóżmy, tu jest trzpień, oczywiście oś, i żeby on miał, i tu jest ostrze, jakieś 45 stopni, ale dobrze jest też, jak jest 30, to nie ma żadnego znaczenia. Ja uważam, że 45 stopni wygląda najlepiej i na frezarce górnowrzecionowej nabić, jakoś przykręcić prosto krawędź i po prostu na tym, co już jest, nafrezować V-groove. I potem to będzie wyglądało tak. I no oczywiście trzeba potem położyć znowu primer albo bejce i zeskafować to wszystko i położyć lakier. Ale to potem już nie będzie tego problemu, już będzie to wyglądało dobrze. I to jest jedyny sposób, jak można to uratować. Także mam nadzieję, że pomogłem Wam trochę, bo jak to mówią, wszystko jest proste, jak już się wie. Także nieraz się zdarzy właśnie, że ktoś, wydaje mu się, że jest to dobrze, że jak zrobi równo, że jak zaszpachluje to twardo szpachlo, że na przykład samochodowo i potem położy twardy lakier, że nic tam się nie zrobi. To nie jest prawda, dlatego że jeżeli tylko to Wam pęknie, bo zacznie pracować i potem zmywacie i coś tam się wilgoć zacznie podchodzić, to po prostu tutaj wyrwana będzie po prostu taki rów wyszczerbiony na wykończeniu i to będzie masakra. Dlatego jedynym sposobem, jak to uratować, to jest właśnie frez, frezarka górnowrzecionowa i naciąć po prostu rowek i jeszcze raz wykończyć i będzie dobrze. Tu w Stanach są, jak na pewno wiecie, są najróżniejsze akcenty. Ludzie mówią z różnym akcentem i jak się mieszka dłużej, to po tym, jak ktoś mówi, wiadomo, czy on jest ze wschodu, z zachodu, z centrum czy z północy. I tak samo różne rzeczy nazywają nieraz różnie i tak jak mówiłem Wam, że tu jest chamfer, ale dla tych, co się przyczepią, że w słowniku chamfered edge to jest, że jak jest brzeg i jest tu jakiś skos, O, i że to się mówi, że to jest chamfered edge, ale tak samo na robotach mówią, że to jest chamfer, także mówię, w zależności gdzie co, ale według słownika tak dla, nie wiem jak to powiedzieć, dla tych, którzy są służbistami, chamfered to jest to, chamfered edge, to jest takie pół V-groove jak gdyby, tylko dużo większy i nieraz są właśnie blaty tylko z takim nacięciem, z takim skosem na brzegu i to się nazywa chamfered edge, ale to właśnie jest tak. Ale mówię, na robotach też nazywa się to często nie rabbit, tylko jak jest taki bardzo mały, to się mówi chamfer. Anyway, jak się podobało, dajcie lajka, miłego dnia, niech moc będzie z Wami.